Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Need for Speed Most Wanted. W tym odcinku kolejne próby, kolejna seria prób. Postęp w grze 88%, postęp w serii prób 41%. No i teraz kolejna próba, to jest próba czasowa, którą trzeba przejechać poniżej 3 minut. Jedziemy. Tym razem jedziemy sobie Porsche Turbo S. Minuta 5 do pierwszej bramki. I powinniśmy dojechać bez problemu, bo to auto jest szybkie. Mam dobre wspomnienia z tym samochodem. Ogólnie jest tutaj w tej grze z samochodami Porsche. Są szybkie, stabilne i zwinne. Także powinienem dojechać bez problemu do pierwszej bramki co najmniej.
Coastal District, be advised, we have multiple 911 reports of a speeding vehicle. Description matches a wanted racer.
I tutaj mamy ostry zakręt.
Suspect was last seen northbound through the boardwalk. Units in the area to head up.
You got any more info on that?
Suspect's driving a black Porsche.
Yeah, I'll head up that way. I'm in the area.
Czas się już kończy. 7 sekund premii czasowej. To nie wygląda dobrze. Skoro takie problemy miał z dojechaniem tutaj ten samochód, to może być trudna próba. Radiowóz jeszcze się do tego przyczepił.
Closing fast on a vehicle that matches the description, that reported party. Hold on while I confirm it's our guy.
6 sekund premii czasowej.
Yeah, 10-4, 10-4, I got him. Code 3 chase.
Kiepsko jest.
Clear the ring. Move in on him.
Czas się kończy. Dobrze, że bramka tutaj była.
He got through, still mobile.
I ostatnia bramka za minutę 5. Więc jest szansa, że nadrobię troszkę prędkością. No i mamy problem chyba. Muszę jechać teraz, od tej pory bezbłędnie.
Yeah, 1050, I'm still code 3 here.
40 sekund jeszcze niecałe. Jeśli dobrze pamiętam,
32. Give me a situation report when you can.
to bramka jest za tym tunelem, tylko trzeba tam dojechać.
Nothing's changed. Driver's refusing to stop. I'm still code 3.
8 sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jacie! 27 setnych sekundy premii czasowej. 268 km na godzinę. Dramatyczny czas. Kolejna seria prób. Kolejna próba to są notowania. 50 tysięcy trzeba osiągnąć i zgubić pościg. To jest chyba znacznie łatwiejsze od tego, co było wcześniej.
Attention Patrol Division, we have a report at least one mobile code 6 driver followed by police.
A radiowozy to nie jest problem.
At this time, units are requested to clear and start up to the area.
15 radiowozów to też nie jest dużo. 50 tysięcy osiągnąć to jest też nie za dużo.
Suspect's driving a black Porsche.
Dwa wykroczenia już mamy. Jazda poboczem i uszkodzenie mienia.
I'm going to pass to block him with a 1075. Hold on while I get in front of him.
Ale tutaj nie chodzi nam o wykroczenia, tylko chodzi nam o notowania.
Gas pumps have ignited. VCB, you're closing in on his last known direction. I lost him. Let's canvass the area. 1083, whoever's nearby.
Confirming suspect was last seen eastbound on Chase Road.
W sumie już mamy 48 tysięcy.
Quadrant to be set up in the surrounding area. Call is still code 6.
Roger that, dispatch. This is 2 Echo 12. I got two units with me. We'll form the box on the south side.
Gdzie te radiowozy są?
Dispatch, I got a possible match. Just stand by.
Jak trzeba, to ich nie ma nigdy.
Suspect is 1032, but he's on our code 6. We're going to bring him in anyway.
Gdzieś tutaj będzie radiowóz jakiś. Nie wiem, czy dobrze jadę, żeby go spotkać. Tutaj gdzieś powinien być. Zdążę, czy nie? Jest.
Code 3 pursuit. Suspect matches description on file. Dispatch, get everything you got over here.
Niech pojedzie za mną.
Code 3, I'm gonna lose him.
Copy that, Charlie 6. I'm clearing units right now.
Postaram się go zgubić teraz.
Let's block his lane. Slow this thing down. Stand by. Delta 16. 1023, just pulling up on your 6.
1070, suspect went through a gas station. Suspects went through the gas station, you're well advised. We need an FD response stat. He just went by me.
Trzeba jechać do kolejnego spowalniacza pościgu. I wiem, którędy pojadę. Tu jest ciasno, więc tutaj powinni sobie nie poradzić.
I had a PC down here. Hey, just hold him there, hold him there, I'm coming around.
Dobra.
I lost visual. Working to catch up. Hold on.
Ciekawe, czy mogę tędy wrócić.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB, eastbound on Chase Road.
Mogę.
Dispatch, I've got that code 6 party located, reinitiating pursuit.
Ale się już nie ukryję.
Vehicle just blew by me. 1075, as soon as I get by him, we'll advise. Stand by. Stop your vehicle. Do it now. Vehicle down, I'm dropping out.
Ucieczka już jest. Teraz oczekiwanie.
I lost vehicle. Minimal time delay. Let's get the squad and go on this.
Muszę spróbować się ukryć.
Dispatch, code 6 party located. Reinitiating pursuit.
No i znowu ten radiowóz, jakbym trafił dobrze,
1033, I need more backup. Give me everything you got.
to bym uciekł.
Your cover is still clearing. I'll check other channels. It does look like they're a few minutes away, though.
Ukryty. Super.
Units in the area, be advised.
2 minuty 20 pościgu.
The code 6 suspect was last seen eastbound on Chase Road.
I udało się? Udało się.
Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect.
Zwycięzca.
Consider call still code 6.
Długość notowania 14 tysięcy. Zniszczone radiowozy 13. Notowania 50 tysięcy. Ogólnie 139 tysięcy notowań. 4 wykroczenia bez kary. Kolejna próba to jest próba czasowa poniżej 3:45. Czy to będzie tak samo trudne jak wcześniej? O, Aston Martin. To jest chyba DB9. 45 sekund do pierwszej bramki. Fajny ma dźwięk silnika. Gdzie jest pierwsza bramka? Tej okolicy w ogóle nie znam, więc nie wiem, gdzie może być. No już jest 13 sekund. Dobra, już widzę. Na minimapie przynajmniej.
Patrol East, be advised. We're receiving numerous calls from the public reporting Speeding vehicle. Description matches wanted suspect.
2 sekundy premii czasowej.
He was last seen eastbound on Ocean Hills Drive. Can I get some units to head up?
40 sekund do kolejnej bramki.
You got some more info on that vehicle?
A nawet niecałe 40 sekund.
We're having a hard time with the vehicle description at this time. Please stand by.
Dobrze, że skrót jest dostępny.
I'll check it out. I'm 10-6.
Udało się. Znowu 2 sekundy premii czasowej.
I'm on that speeding vehicle. He's running for me, code 3. All units, all units, increase pursuit to condition 4.
20 kilka sekund. Ale pościg mnie teraz nie interesuje. 10 sekund jeszcze. I udało się. Troszkę większa premia czasowa jest. 4 sekundy, prawie 5. I teraz mamy 1,5 minuty.
Dispatch, I'm going to need a wrecker out here to clean up this mess before traffic starts to back up.
Więc mam troszkę więcej czasu, ale to jest dalej niedużo pewnie, bo odległość jest ogromna, jak się można domyślić.
2 Echo 11. Give me a situation report when you can.
Ale na razie idzie całkiem nieźle.
The details, as I stated before, we're just trying to stay with him out here.
Mimo wszystko. 50 sekund.
We have heavy traffic. I'm pulling back.
Negative on that request. You will not fall back. Stay on it until told otherwise.
I już prawie. Jeszcze może nie. Ostry zakręt zaraz będzie. No może nie taki ostry, ale wjechaliśmy chyba na jakąś autostradę.
VCB, we're VCB. You're closing on his last known direction.
Na pewno nie w pierwszej dzielnicy. I meta jest za chwilę.
Officers on the pursuit call. Suspect vehicle Was last seen southbound near Grand Terrace.
Uda się dojechać?
Quadrant to be set up around the immediate area.
5 sekund, 4, 3.
Remaining units begin patrol with this.
Udało się. 3 sekundy premii czasowej, 188 km na godzinę. Kolejna próba czasowa, albo raczej próba ucieczka przed pościgiem w czasie krótszym niż 3 minuty. Spróbujmy. Żeby zgubić pościg, potrzebujemy
Attention Patrol Division, attention Patrol Division. We have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police.
spowalniaczy pościgu.
Units 10-8 are to make their way to the area and stand by on cover.
Pojedziemy sobie tędy.
Suspect's driving a silver Aston Martin.
I mamy na to niecałe 3 minuty.
1065. Keep it tight now. Don't want any holes. 33, 1033. Cancel routine cover. Cancel cover. It's not working. I need code 3 help now.
Copy, 4 Delta 22. I'm clearing units right now.
12 radiowozów, 11 jeszcze.
Code 6 not slowing down. I'm forcing him off the road.
He's to the block! He's to the block!
Units, let's try to keep it together. We're gonna hit him with something else.
O, kolczatka.
Gone through the block.
10 radiowozów jeszcze.
Bravo 29.
Ale 10 radiowozów to już zgubimy bez problemu na stadionie.
1023. Coming in on your left. We're gonna need some damage control here. Let's give him a little room. Let him think we're backing off.
Suspect managed to cut into the stadium. Repeat, he's in the stadium now. I got him tearing across the grounds to the opposite exit. Need you to stand by. Code 6 party lost. I need a quadrant set up ASAP. Yeah, I got him. Vehicle located. I'm gonna try to get him stopped with a 1059. Anybody know where he is? I lost my visual. Stand by.
Okej, udało się zgubić.
1033. I'm declaring 1033. Get more units on this.
Teraz jedziemy sobie do kryjówki
10-4.
Cancel that. We got him. We got him.
i koniec. Udało się? Udało się.
Units be advised, suspect was last seen westbound past Hickley Field.
Poniżej 3 minut.
Containment will be set up ahead of his last known direction of travel.
Super.
This call is still code 6. Handle on TAC 3.
Długość notowania 65 tysięcy, zniszczone radiowozy 8, ucieczka przed pościgiem poniżej 3 minut. Łącznie mamy 270 tysięcy. 6 wykroczeń bez kary. Zobaczmy sobie postęp w grze 89%. Seria prób, 32 próby są już zrobione i 47%, czyli prawie połowa już jest. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!